Odpocznij w mojej kojącej, świętej obecności. Poddaj się zmianom, których w Tobie dokonuję podczas naszych spotkań. Gdy intensywnie o mnie myślisz, zaufanie wypiera strach i troski. Twój umysł jest jak huśtawka równoważna. Kiedy zaufanie wzbija się w powietrze, strach i troski automatycznie opadają na ziemię. Gdy spędzasz ze mną czas, nie tylko wzrastasz w ufności, ale też uczysz się odróżniać rzeczy ważne od nieważnych. Energia i czas to cenne surowce, które szybko się kończą. Dlatego właśnie musisz je mądrze wykorzystywać, skupiając się na tym, co naprawdę ważne. Gdy będziesz szedł obok mnie, sycąc swój umysł pismem, pokażę Ci, jak powinieneś gospodarować energią i czasem. Moje słowo jest lampą dla Twoich stóp i światłem na Twojej ścieżce.